Kojarzycie sakwy w Minecrafcie? To taki item, co dodali w jeden kropka siedemnaście, a potem go usunęli i w sumie nie wiadomo, kiedy wróci.
Znaczy, wiadomo, dzisiaj.
Bo dodałem do Minecrafta piętnaście sakiew, a każda z nich jest customowa! Co to znaczy i co będzie robić? Oglądaj do końca, przekonasz się sam! Wow, siema! Już wkrótce do Minecrafta dojdą sakwy!
Ale wiecie, że ja jestem niecierpliwy i nie chce mi się czekać.
Dlatego dodałem nie jedną, ale czternaście sakiew i to każda będzie customowa! A to oznacza mniej więcej tyle, że będą robić magiczne rzeczy! Już się boję! Ale zanim to ważna sprawa!
Nie zdobędę ani jednej sakwy, jeśli nie będę miał odpowiedniej ilości skóry. Nie to, że teraz nie mam skóry, bo, bo mam, mam na rękach skórę, mam na głowie, mam w sumie wszędzie skórę.
Ale wolałbym mojej nie używać, okej?
Jak macie jakąś swoją na sprzedaż, to spoko, nie dogadamy się. Czy to jest w ogóle legalne? To dobra, nieważne! Może bezpieczniej dla gatunku ludzkiego będzie, jeśli znajdziemy sobie trochę krów albo koni.
Nikt nie ucierpi, a moja fabryka sakiew będzie mogła ruszyć z kopyta! Jeden, dwa, trzy, cztery, więcej!
Dobra, bida, powiem wam.
Ale na sam początek powinno wystarczyć, mamy to!
Nie będziemy zaczynać od jakichś magicznych rzeczy, bo to jest normalna sakwa, która działa albo nie działa, w sumie to nie działa. <laughs>
Nieważne, kto by się tym przejmował, czy ona działa, czy nie. Powinniśmy skupić się na tym, co możemy dzięki niej osiągnąć.
A te świnie mogą mi w tym pomóc.
Tak, dokładnie. Pierwsze połączenie, którego potrzebuję, to sakwa i cztery surowe wieprzowiny. Co to jest? Dobra, zaczynamy od razu z najwyższej półki.
Ehem.
Nie tego się spodziewałem, ale buja.
Dobra, i co teraz? Czy ja mogę jej użyć? Czy mogę zrobić z niej...
Wow! No i tak można żyć! No dobra, więc moim zadaniem jest otwieranie tych wszystkich paczuszek. Już mi się podoba, lubię prezenty, lecimy dalej. I mało tego, co jeszcze ważniejsze, nie potrzebuję wcale więcej skóry, bo jak jeden worek otworę, zostaje pusty. I bardzo dobrze, szanuję to, recykling to ważna sprawa. I dzięki temu recyklingowi stworzyłem właśnie wioskowy worek.
Ze wszystkich, które póki co widziałem, wygląda najbardziej normalnie, bo nie ma oczu. Ale szczerze to polubiłem te oczy, trochę mi ich brakuje. Lecimy z tym koksem, wow!
Ale nawet worek z oczami nie jest w stanie dostarczyć mi tego!
Dwa żelaza, krzemień, kompas, beczka, no spoko.
O, jeszcze chleb emeraldy i pusta mapa, gitara!
No takim prezentem to nie pogardzę. Czy ty chcesz ze mną handlować? Oczywiście, że nie. Dobra, czego ja się w ogóle spodziewałem, okej?
Ale jak już stworzyli jakiegoś klona, że...
<clears throat> Czekajcie, chwileczkę, to, to nie miało tak wyglądać. Ehem, chciałem powiedzieć, że jak już stworzyli tego sztucznie wygenerowanego żelaznego golema, który tak naprawdę nie jest moim bratem, to ja naprawdę bardzo chętnie wykorzystam tę sytuację, ale tym razem proszę nie chcę zginąć. Stary, posłuchaj, jesteś tylko nędznym klonem, nie masz nic do gadania. Po prostu daj mi to żelazo i będziemy kwitać. Dziękuję, pozdrawiam.
A jak już pewnie zauważyliście, do stworzenia customowych sakiew potrzebuję tylko czterech itemów. A więc inwestycja w zabicie mojego ziomeczka, znaczy, <laughs> to, to źle brzmi, unicestwienie konkurencji,
Może trochę lepiej, ale nadal źle.
Może być w tym bardzo przydatna, co nie? Bo jeśli dobrze mi się wydaje, jeśli położę worek na środku i cztery sztabki żelaza dookoła, to dostanę prawdopodobnie najbardziej dowaloną sakiewkę na świecie. Czy to nie jest Piękne! Zakochałem się, nie wierzę! Jeśli ta poprzednia wioskowa dała mi łącznie siedem żelaza, pytanie, co mi da ta?
Proszę państwa, witam oficjalnie w niebie.
Stworzyliśmy właśnie nieskończoną farmę żelaza! Jako że worek nadaje się do recyklingu i za każdym razem daje mi coraz więcej żelaza! Żyję właśnie moim najpiękniejszym życiem w historii, w którym żelazo nigdy się nie kończy. Mam nadzieję, że to nie jest tak, że ta sakiewka ma tylko kilka użyć, bo chciałbym właśnie wypełnić całe moje kół żelazem.
Dobra, dobra, bez przesady, tyle wystarczy. I tak jest pięknie, dziękuję.
I możemy ruszać dalej.
Pomyślałem sobie, że te sakiewki może robią też coś więcej niż tylko wyrzucają itemy.
I może na przykład gdyby zrobić z nią z piasku, o, działa!
To może niekoniecznie dadzą nam jeszcze więcej piasku, tylko coś ciekawszego, proszę!
Wow! Co tu się właśnie stało? Chwilę, chwilę, bo ja chyba czegoś nie rozumiem. Piaskowy worek a daje diamenty, czy to udaje piramidę? Nieważne, cokolwiek nie udaje, buja!
Czy mogę jeszcze trochę, please?
Wow! Zbyt piękne, aby było prawdziwe! Czy właśnie za jednym otwarciem zdobyliśmy rzeczy, których potrzebujemy do kilku kolejnych craftingów? Tak się składa, że chyba tak! Był worek z żelaza, to czas na worek ze złota! Patrzcie, no złote, a skromne! Nie wiem jeszcze, jak daleko mnie wywieje w tym odcinku, dlatego nie pogardzę większą ilością złotych jabłek.
Nie wiem, co jeszcze ciekawego mogę z tego dostać.
Wow! Więcej złota!
Dobra, fajnie, ale mam żelazo, dziękuję, pozdrawiam.
Już chyba naprawdę wolę wejść na ten etap. Kurde bele, no rozkręciłem się jak śrubokręt na gwoździu. To tak w ogóle mówi, to nawet nie jest powiedzenie. Ach, no to co, wszystkie rudy zaliczone, zaliczone. Możemy wrócić do poważnych spraw, okej?
A nie, chwilę, oczywiście, że nie zaliczone.
Jak emerald jeszcze te ślepy golemie.
No ale co może mi dać emerald? Więcej emeraldów, no kto by się spodziewał?
Skończyło się babci posłanie, czas na grubszą akcję.
Mam taki plan.
Jak wiecie albo też nie, jestem trochę leniem.
A moje lenistwo na dzisiaj objawia się tym, że nie chce mi się iść do Netheru. Na szczęście mam mój magiczny woreczek i jedyne co mi zostało to znaleźć zrujnowany portal do Netheru. Mam nadzieję, że mnie nie zawiedzie, dobra?
Łączyłem go już dosłownie ze wszystkim, co tylko się da. I jeśli okaże się, że jedną z tych rzeczy nie jest netherrack, Czy ktoś ma może jakiś protip, jak szybko znaleźć portal?
to będzie mi przykro. Nie wiem, może szukać z góry? Czemu to wszystko wygląda dokładnie tak samo?
Ty, jest portal!
Do takiego obrotu spraw to ja się nie spodziewałem. Nie żebym dokładnie tego szukał, ale...
Ale proszę, tylko nie! O, tylko jest jakiś śnieg! Nigdy nie sądziłem, że tak bardzo ucieszę się na widok netherracka. A to dlatego, że zainteresowało mnie pewne połączenie.
Oczywiście, że nie działa.
Ale spokojnie, nie cała nadzieja stracona. W końcu netherrack to nie jest cały nether, nie? A najważniejsze rzeczy, które tam znajdziemy, nie są wcale zbudowane z niego, tylko z netherowych cegieł.
A dokładniej nie z jednej, tylko z czterech. I to bloków, halo. Trochę to potrwa, dajcie mi chwilę.
Dajcie mi jeszcze dwie i będę w niebie. Pod warunkiem, że cały ten plan w ogóle okaże się prawdziwy.
Próbowałem z netherrackiem i się nie dało, to spróbujmy teraz z netherbrickami.
O! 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 Sakwa z netherowej fortecy! Czy istnieje coś, co brzmi bardziej dumnie niż to? Nie wygląda jak rzecz, która może pozwolić mi się stać bogatym.
Ale to też nie jest po to, po to były diamentowe sakwy i żelazne sakwy.
Bo to jest mi potrzebne po to, aby pomóc mi przejść Minecrafta!
Okej, albo też nie, co to jest? Obsydian, brodawki, więcej złota, jeszcze więcej złota. Aha, zawiodłem się.
Chwilę, chwilę, to jak netherrack tworzy sakwę z netherowej świątyni.
To czy ja dobrze kojarzę, że Stronghold jest zbudowany z tego bloku? Trzymajcie się mocno, bo mam zamiar właśnie zrobić coś totalnie nielegalnego.
Nie jestem jeszcze na to kompletnie gotowy, ale połączmy te cztery! O nie! O nie! Strongholdowa sakwa! Dobra, po prostu daj mi te enderperły, okej?
Albo jedną, niech będzie.
Nie to, żebym liczył na to, że przeniesie mnie do Strongholda, co nie?
Czy moje marzenia są naprawdę jakieś za wysokie? Czy dużo od życia wymagam? Mam teorię, że Minecraft mnie po prostu nie lubi.
Nic nowego. No to zobaczymy, co powie, jak dam mu prezenciki, które mam w planach. Jakie są najgłupsze sakwy, które da się tylko zrobić?
E, chyba mam jeden pomysł.
Potrzebuję szkła. Worek to w sumie taki plecak, nie?
Jak plecaki ze złota i z żelaza jestem w stanie jeszcze zrozumieć.
Tak chciałbym zobaczyć, jak wygląda i co robi plecak ze szkła.
A przynajmniej chętnie bym to zrobił, gdyby nie kończyły mi się materiały do przepalania. Przypał.
To jest moje ostatnie drewno, mam nadzieję, że to była dobra inwestycja.
O nie, o nie, nie zdążę, nie!
Przypał, nie!
No i świetnie, no jestem na środku zamrożonego oceanu, co ja mam z tym faktem zrobić? Czym ja mogę coś przepalić pomocy? Ja, super! Nie wiem, macie tu jakiś węgiel czy coś? To nie wygląda jak węgiel, to jest stone.
No nie, o nie, żelazo, naprawdę!
Dajecie mi najbardziej wartościowy item w tej grze, ale nie chcecie mi dać najmniej wartościowego. No jasne, jeszcze mnie utopcie, wspaniale!
Okej, znalazłem węgiel tutaj.
Jeszcze chyba nigdy nie kopałem węgla pod wodą, ale zawsze musi być, ała, ten pierwszy, ten pierwszy raz, dobra, szybko, powietrze! Dajcie mi powietrze, muszę je wykopać w tym miejscu!
Okej, okej, jest powietrze, szybko, nie, tylko kawałek, proszę, tylko, nie, nie!
Ehem, że co?
Nie no, ja nie mam pojęcia, gdzie ja umarłem, ale są krowy, macie szczęście. Jeden, dwa i trzy!
Na sakwę powinno wystarczyć.
I tym razem przynajmniej mam czym przepalać.
Czajcie, że całe bogactwo, które miałem wcześniej, odrobiłem dosłownie w trzy minuty?
To nie świadczy o mnie zbyt dobrze. Oj, mam piramidę! Okej, okej, spokojnie, do tego wrócimy zaraz. Ale najpierw pozwólcie, że spełnię moje najskrytsze marzenia.
Nie no dobra, to w sumie po prostu worek ze szkła, ale, ale worek ze szkła brzmi dobrze, nie? To brzmi jak coś, co... <laughs> Wow!
Brzmi jak coś, czego ten świat jeszcze nie widział.
No i co mi dasz? Jak się w ogóle otwiera worek ze szkła? Trzeba go,
trzeba go rozbić!
Dał mi szkło, kto by się tego spodziewał?
Ej, jakieś efekty! Ja... Co? Bohater wioski dwa, absorpcja dwa i to wszystko
dzięki workowi ze szkła? E, no, no spoko!
No to jeśli szkło ma takie moce, to co powiecie na...
Czy ktoś powiedział T N T?
Okej, słuchajcie, rozwalamy tę grę raz na zawsze. Koniec z jakimiś tam nudnymi sakwami. Nadszedł czas na crafting ostateczny. Da się, wiedziałem, że się da, tak jest. Sakiewka z T N T. Poszły na to cztery bloki, więc lepiej się postaraj. Let's go. Wow, nie! Co tu się właśnie... O kurde, o kurde! I to się nazywa sakwa, na którą zasługiwaliśmy. Wiecie co, to się nie może tak skończyć, dajcie więcej! I zostawcie łapkę w górę, suba i dzwona, by nie ominęły was żadne kolejne odcinki. A my widzimy się jutro w kolejnym odcinku. pięćdziesiąt dwa diamenty, przecież to jest nielegalne, to tak nie może papa być, siema! Wow, a przed sobą masz właśnie teraz dwa filmy! W tym po prawej poprosiłem dziesięciu kompletnie losowych widzów, aby zbudowali jedzenie w Minecrafcie!
Co z tego powstało i dlaczego połowa działek to McDonald's? Przekonaj się sam i kliknij teraz!